Sok, syrop z pigwy. Przepis, a właściwie dwa przepisy. Zacznijmy od pierwszego. Po pierwsze musimy mieć kilogram owoców. Owoców, które są już pozbawione nasion i w przypadku tego przepisu oczywiście pokrojonych. Wrzucamy te owoce do wody, dodajemy cukier, tego cukru około jednego kilograma i sok z jednej, dwóch cytryn. To wszystko zagotowujemy na wolnym ogniu, gotując aż te owoce zmiękną i puszczą sok. Najczęściej to jest około jednej godziny. Pamiętajmy, że jak już puszczą ten sok, żeby jeszcze chwilę, oczywiście cały czas mieszając, pogotować. Studzimy to wszystko, odcedzamy. Możemy jeszcze te owoce wycisnąć z tych resztek soku i możemy wkładać do butelek, słoików. Warto w tym przypadku, jak zawsze, pasteryzować, żeby cieszyć się dłużej tym sokiem czy też syropem. Teraz drugi przepis. Tutaj też potrzebujemy kilograma owoców, w których są usunięte nasiona. Kroimy te owoce na bardzo drobne, niektórzy nawet mówią wręcz, żeby je przetrzeć przez tarkę i dajemy do słoika. W tym słoiku układamy warstwami. Warstwa owoców, cukier, owoce, cukier. I żeby na wierzchu był cukier. Oczywiście cukier możemy zastąpić na przykład miodem. Przykrywamy to i odstawiamy to na pięć sześć dni. Niektórzy odstawiają w zacienione miejsce, inni, na przykład ja, w miejsce słoneczne, żeby to wszystko puściło soki. Pamiętajmy, żeby po jednym, po dwóch dniach zaczynać to wstrząsać, mieszać, tak żeby ten sok lepiej się niejako puścił. Po tych pięciu, sześciu dniach odcedzamy sok i oczywiście możemy pasteryzować, co oczywiście jak zawsze polecam. Zamiast tego cukru czy też miodu możemy dodać na przykład stevii, ale ten smak tego soku wtedy nie jest, jakby to delikatnie powiedzieć, nie wszystkim może przypaść do gustu. Więc miód, cukier to takie oczywistości. Pamiętajmy, żeby nie zawsze przesadzać z tym cukrem, lepiej później dosłodzić niż mieć problemy. Więc pierwsza metoda polegająca na gotowaniu jest troszkę, można powiedzieć, potrzebujemy więcej naszego wkładu, ale jest szybsza. Natomiast druga, chociaż trwa dłużej, to jednak tyle czasu nie potrzebujemy. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.